<clears throat> To jest prosta sprawa. Ucinamy
Co myślę? Pieprzyć sądy. Za bardzo troszczą się o morderców.
bambus na odpowiedniej długości.
Jesteś mordercą.
Robimy kąt 45 stopni przy pomocy takiego prymitywnego urządzenia. Dopasowujemy. Jak nie pasuje, to wyrównujemy szlifierką. Dobrze. Przecinamy linię wpustową, tak żeby na wylot nie była przecięta. A poszło. Dobra. Obok drugi pasek. O, poszło.
Karmina Ritta został uniewinniony z braku dowodów. Był oskarżony o zabójstwo reformatora.
Dobra.
Wyszedł z sądu. Czekali na niego demonstranci.
Wiem ten rowek, gdzie on jest, co on jest.
Policja zdołała zaprowadzić porządek. Obyło się bez ofiar.
Proszę bardzo, jest rowek.
Trudno mówić demonstrantom.
Nie.
Byli pewni, że Ritta będzie skazany.
O, już mamy pust.
O jego śmierci na pewno jeszcze usłyszymy.
No i tak dalej.
Spod ratusza mówił Albrau.
Puszczamy. Jak nie pasuje, to jak w tym wypadku nam nie pasuje, to trzeba pogłębić wpust. Pogłębiamy ten wpust tyłyku. I znowu. I znowu aż do skutku, aż będzie pasować. O, ok. No i tak dalej. Wszystkie kąty podobne.
Wczoraj rosłaś na polanie, dzisiaj przyszłaś do nas. Jakie miłe to spotkanie, choinko zielona. Jeszcze między gałązkami został świergot kwiatów. Teraz my ci zaśpiewamy graj przedszkolaku. Powiesimy skrzydełka i przedmuszki wiejek, żebyś była taka piękna, jak królewna z bajek. Dziękuję bardzo.
Pomagam. 71 26.
Partnerem Fundacji TVN jest operator serwisu aukcyjnego 10 groszy.pl. Prawdziwe okazje, prawdziwe emocje.
Zapalisz? Nie, dziękuję.
I za każdym razem, gdy mówisz nie papierosom, świętujesz małe zwycięstwo. NiQuitin Mini redukuje nagły głód nikotynowy w kilka minut. Dlatego możesz rzucać po jednym papierosie, aż osiągniesz swój cel. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwe stosowanie zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Teraz z NiQuitin Mini dużo więcej szans na rzucenie palenia. Duża paczka, niska cena.
Przepraszam, czy ktoś z Państwa zgubił kluczyki? Jak? To moje. O, nie spodziewałam się. Jak każdy. Kto jeszcze nim nie jechał? Nowy Opel Insignia z wyjątkowym systemem IntelliLink, touchpadem i mnóstwem aplikacji. Niemiecka jakość w klasie biznes. Sprawdź ofertę z
Oko, przycinam bambus.
Produkty Gerber są dla mnie podwójnie ważne. Codziennie kontroluję ich jakość.
Weryfikuję według swojego szablonu.
Ale też jestem mamą, Posiłki Gerber podaję też mojemu dziecku.
No, troszeczkę jest za szpiczasto.
Kupuję je dlatego, bo wiem, że są zdrowe.
Daję do szlifierki. O! Teraz powinno być dobrze. Jest równy 90, 100, 35, przepraszam. To jest podstawa, żeby te kąty równe robić. Następnie, jak już pokazywałem, kleję. Trzymam to na dno, żeby się dobrze przykleiło. I tak dalej. Potem na tą tekturkę naklejam malunki różne swojej własnej roboty. Na przykład jeden z nich. Czasami bywa, że nie uda nam się, prawda, idealnie tutaj dopasować. Chociaż jak robimy to dokładnie, to jest wszystko jest ok. To możemy zastosować szpachlu. Ja stosuję szpachelkę, kit szpachlowy do metalu, bo jest konsystencja bardzo taka rzadka i on też pisze do metalu, ale też się nadaje do drewna. Jest bardzo użyteczny. No i to jest podstawa robienia właśnie ramek. Potem Albo do tektury, albo do grubszego jakiegoś elementu, czy bezpośrednio na przykład to mam przyklejone prymitywnie do tego. Możemy teraz przykleić to do tego. No i jest ramka. Dalej te wszystkie kąty identycznie robimy. Tutaj wzory, które już zrobiłem. Taka malutka rameczka, a proszę bardzo. O. Tutaj też rameczkę zrobimy, ale bez przycinania kątów, tylko na styk. O, to jest na styk, bez żadnych kątów, to jest na styk. Tu umocowałem na druciki. No, każdy sposób jest dobry. Można kombinować tak, jak się chce, prawda? No i to wszystko, no, jak bym chciał to robić seryjnie, to oczywiście pierwsza sprawa, musiałbym tu zrobić kątomierz z regulowanym kątem, żeby nie było problemu, a szczególnie to jest potrzebne przy takich obrazkach, które mają różne załamania, prawda? Różne kąty. No i to mniej więcej to tak wygląda. No jeszcze zdjęcia, parę zdjęć pokażę z tymi ramkami i to wszystko. Dziękuję.